Liceum Ogólnokształcące w Ostródzie. I tutaj mają się znajdować na tym liceum, na fasadzie tego budynku, masońskie symbole. Zaraz to sprawdzę. I z masońskich symboli, z tego co przeczytałem w internecie, to ma być na pewno ta głowa tutaj tej sowy. O tu. No i także te dwie kolumny, to też są symbole masońskie.